Myślę, że ta wyjściowa definicja, z którą, e, którą jakby na początku była dla mnie myślą przewodnią, to było przekonanie, że ambasador jest osobą, czy misją też ambasadora, pracą ambasadora jest zawsze szukanie tego, co jest wspólne pomiędzy dwoma narodami, czyli pomiędzy krajem, który reprezentuje, oraz krajem, który, w którym urzęduje. Niezależnie od e, sytuacji, a jak wiadomo, te sytuacje w misjach e, ambasadorskich bywają bardzo różne, od tych najbardziej przyjemnych do tych najbardziej nieprzyjemnych i trudnych. Wtedy zawsze trzeba, według mojej opinii, szukać tego, co obydwa te narody czy kraje łączy. Myślę, że wielu z nas przeżyło taki moment, kiedy staje się w wyniku jakichś napięć pomiędzy właśnie tymi krajami na dywaniku u ministra kraju urzędowania. I wtedy faktycznie rola ambasadora naprawdę jest ważna, ponieważ trzeba w tej sytuacji trudnej czy napięcia znaleźć właśnie ten taki wspólny, wspólny mianownik, na którym zbudujemy porozumienie w danej sytuacji. I myślę, że to jest naprawdę ważne, żeby, żeby właśnie rozumieć tę rolę ambasadora jako, jako tego negocjatora, jako tego reprezentanta swojego kraju, ale też wielkiego przyjaciela kraju, w którym się, w którym się urzęduje, i takiego uczestnika misji, który zdecydowanie właśnie chce ten kraj zrozumieć i zrozumieć też motywy działania władz kraju urzędowania. I to myślę, że w kontekście sytuacji, w której jesteśmy, geopolitycznej, jeszcze bardziej, jeszcze lepiej rozumiemy, że kiedy e, milkną rozmowy przy stołach dyplomatów, odzywają się, e, huk, odzywa się huk armat. Także myślę, że właśnie w takim momencie, w takim kontekście e, warto przypomnieć sobie, jak ważna jest rola dyplomacji, jak ważna jest rola e, ambasadorów, e, ministrów, jak ważna jest rola e, rozmów, e, negocjacji i e, szukania tych wspólnych mianowników.